Cześć! Dzisiaj będę grać w mapę pobraną ze strony minecraftmapy.pl. Strona, na której znajdziecie ponad 1000 polskich map do Minecrafta lub sami możecie udostępnić własną. Więcej informacji znajdziecie w opisie. No cześć, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z mapki ze strony minecraftmapy.pl. I słuchajcie, dzisiaj gramy oczywiście w polską mapę autorstwa Canon KG. Jest to jedna z najlepszych mapek, jakie zostały wrzucone na minecraftmapy.pl i słuchajcie, ta mapa jest genialna, więc pamiętajcie o zostawieniu diaksa dla autora. Koniecznie, proszę was, wejdźcie w link i zostawcie mu diament, ponieważ chcemy go zachęcić, żeby tworzył więcej, ponieważ no widać, że ma do tego talent. Dobrze, słuchajcie, w takim razie wersja mapki jest na 1.12, tryb Easy, Normal, Hard, zalecane granie z Optifine, graj na podanym tekstur packu, który właśnie mam. Zbudowana w ciągu 25 godzin, mapa zawiera 15 poziomów, wpisanych ponad 700 komend. Są tutaj trzy rodzaje ptaków: red, działa na niego grawitacja, czyli tak jak w grze standardowej. Yellow leci bez oporu grawitacji, niebieski w locie rozstraja się, TNT wybucha od razu, blok trawy jest niezniszczalny. Graj spokojnie, dla dobra komend bloków, czyli jasna sprawa. No dobrze, no i Angry Birds zapewne każdy z was kojarzy, tego ptaszka i tego chociażby ptaszka i te inne, które są jeszcze. No dobrze, w takim razie zobaczcie, mamy tutaj świetny podział na poziomy. Weźmiemy sobie poziom pierwszy i zobaczcie, jak to wygląda. Tak, na początku widzimy całą mapkę, jak to wygląda z boku. Teraz widzimy, jak to wygląda z boku, ponieważ zostaliśmy przeteleportowani. No i słuchajcie, prawym przyciskiem myszy możemy rzucać te ptaki i musimy zabić te świnie, które są właśnie tam, no po prostu w tej budowli swojej. Świetna mapa, wow, wow, wow. Pamiętajcie również o zostawieniu łapencji w górę, ponieważ mapka jest naprawdę kozacka. No a łapency zawsze są spoko i jednocześnie doceniają też pracę autora mapy. Dobrze, okej, zostawiliście? Na pewno zostawiliście. Spróbujcie wbić 10 tysięcy, może wam się uda, co? Zostawcie. Dobra, w takim razie ciśniemy, koniec tego gadania i proszę bardzo, prawy przycisk myszy, ciach. Wow, no po prostu świetne. Okej, dobra, no i cóż, koniec może tego jarania się, zajmiemy się grą teraz. Okej, no z tego co widzę, ten ptaszek troszeczkę przeleciał z boku, nie wiem dlaczego nie walnął tutaj w tą ścianę. Ale jak widzicie, no niestety nie udało się. Nie zniszczyliśmy wszystkich świnek, dlatego poziom musi być przez nas powtórzony. No dobra, czyli tak, lecimy jeszcze raz. Musimy teraz dać z siebie wszystko, musimy rozwalić te świnie. No i uwaga, czy nasze ptaszki sobie z tym zadaniem poradzą? Okej, ciach.
Dobra, jedna świnia padła, nawet dwie świnie padły. No i teraz musimy zabić tą ostatnią. Czemu to przelatuje? Nie mam pojęcia. Właśnie dlatego może nam się to nie udać. Ciach. No nie! Co się stało? Czemu ona przeżyła? Za słabe było to uderzenie tego ptaka. W takim razie, jak widzicie, mapa jest całkiem wymagająca. Albo to ja nie umiem grać. Zobaczymy, tu jest jeszcze informacja, ale informacja, że Angry Birds w Minecrafcie zbudowana przez Canon. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Come on, musimy sobie dać radę z tym <laughs> pierwszym poziomem. Boże, Roxu, jaka wtopa, ale przypał. Okej, dobra, teraz musimy sobie poradzić. Teraz nie ma bata. Pyk. No dobra. Mamy dwie świnie, które jeszcze żyją. Ciach. Dobra. I ostatnia, którą musimy raczej trafić. Nie ma takiej opcji, żeby tego nie trafić. No idealnie w cel, dobrze. Wszystkie świnki zabite. Lecimy z drugim poziomem. Ilość gwiazdek 2 na 3. Dobra, okej. Tutaj mamy już 4 świnki, 3 ptaki. No dobra, jak na razie tylko czerwone, ale niedługo będą kolejne. Pyk. Wow, zabiłem 3 naraz. No nieźle. Achievement Get Monster Hunter. No proszę. Nie, przeżyła. To źle. Nie. Jest, udało się. Na szczęście przeleciało jakoś przez ten cobblestone. Dobra, ciśniemy z trzecim poziomem. 3 gwiazdki, proszę bardzo, jak koksze. No tutaj jest już jakoś obunkrowany z tego co widzę. Mam 3 ptaki, więc myślę, że uda mi się do niego dostać. No słuchajcie, pobierzcie sobie tą mapkę, ponieważ no nawet jak to oglądacie, to nie wiecie, jak to przejść. Musicie zrobić po prostu własnymi sposobami dostać się do tych świń i to jest fajne. To jest fajne, że nieważne, czy na przykład już tę mapę oglądacie, to również możecie sobie w nią pograć sami i zobaczyć, jaka to jest frajda. Naprawdę działa to świetnie. Jak na Minecrafta działa to idealnie. Dobra, level 4. Okej, mamy 3 świnie, 4 ptaki, czyli to raczej powinno być całkiem proste. No dobra. Ciach. Albo i nie, ale zobaczymy. Powinniśmy sobie dać radę. Dobra, jedna świnia padła. No i teraz mamy 2 ptaki na 2 świnie. Okej, jest dobrze, jest bardzo dobrze, muszę przyznać. Ciach. Jest, no, dobra, dobra, już myślałem, że jestem taki słaby w tą grę, nie jest tak wcale źle. Ilość gwiazdek 2 na 3. Level 5. Okej. No nie wiem, napiszcie, czy widzieliście lepszą, kurczę, lepszą mapkę Angry Birds w Minecrafcie, no. No ja nie widziałem. Okej, dobra. Fajnie, że na te bloki działa grawitacja też. Dobra, no i teraz powinniśmy strzelić raczej tak samo.
Nie, nie udało się. Restart. Dobra, no niestety, level failed, ale spróbujemy jeszcze raz. No, dobra, level 5. Jakby to przejść? Trzeba strzelać nisko, żeby te podpórki zniszczyć. No dobra, zobaczymy. Spróbujmy tutaj. Okej, teraz powinniśmy się raczej dostać do niej. Jest! Udało się, udało się. <laughs> Nie wiem, ale ogromną frajdę sprawia mi ta mapka. Proszę, pobierzcie, ocencie autora, ponieważ no jest to dla mnie ważne, żeby autor był tutaj, no też jednocześnie miał jakąś zasługę w tym wszystkim. Bo czasami jest tak, że nagrywam jakąś mapkę ze strony i no i tak nie zostawiacie tych diaksów, a to jest po prostu no... Wiecie, jaka to jest zachęta dla autora, jeśli zobaczy na przykład, nie wiem, 100 diamentów na swoim tym. O, i mamy, zobaczcie, drugiego ptaka. Pyk. On leci prosto. Dobra, to dobrze. Ciach. Okej, jeszcze nam została jedna świnia, która może być trudna, ale spróbujmy uderzyć gdzieś w tam. O fuck, spadło za nisko, kurde. No dobra, niestety się nie udało, level failed. Tak i tak, tak słabo. Ale wiecie co? Zostawię wam 3 ostatnie poziomy tutaj, żebyście sami sobie pobrali tą mapkę i sami sobie w nią zagrali, odkryli je samodzielnie. Bo myślę, że będzie to wtedy spoko. Dobra. Okej, ciach. No nie wiem, czy dobrze robię, że najpierw tym, ale zobaczymy. Trzeba poeksperymentować troszkę. I teraz to drewno. Ciach. Troszeczkę niżej leci ptak niż celuje. Więc pamiętajcie o tym. Dobra, no i teraz raczej na luzie. Chwileczkę, ciach. No, fartem, tak, muszę przyznać, ale udało się. Level 7. Ciach, lecimy. Dobra, cały czas mamy te same ptaki. Domek i jakaś wieża. No dobra. O, czekajcie, mogę tak? Mogę tak, ale myk. Dobra, zróbmy restart. Zróbmy restart, bo tak. Bo po prostu straciliśmy jednego ptaka. Chyba że... Czekajcie. No nie, no teraz na pewno nie wygramy. Pyk. No szkoda. Dobra, jedna świnia nam została, co prawda, ale nie przeszliśmy poziomu. Dobra, level failed. Ja wiem, jeszcze raz spróbujmy. Okej, level 7. No dobra. Mogę tu chodzić? Nie mogę tu chodzić. Wiecie co? Może to wam trochę przybliżę, co? O, tak będzie lepiej. No i dobra. No i teraz bierzemy tego ptaszka. Nie, to nie jest dobre to przybliżenie. Tak fajnie widać, jak to leci. Okej, no szczerze mówiąc, ten strzał był bardzo średni. No i mam jednego ptaka. Niedobrze. Ciach.
Jest, padły. Ach, piękny strzał. Dobrze, lecimy z ósemeczką. Po raz kolejny jakiś samochodzik. No powiem wam, że tutaj mógłbym się pobawić w to przerzucanie. Patrzcie. No tak średnio wyszło, ale nie jest najgorzej. Spróbujmy jeszcze raz pod troszeczkę innym kątem. O dobra, jest dobrze, słuchajcie, nie jest źle. No, pokażmy klasę. Jest! Piękny rzut! Piękny strzał raczej. Dobra, dziewiąteczka. No i mamy nowego ptaka, Blue. I z tego co wiem, ten ptak się rozstraja, jak klikniemy Shift. Tak, jak klikniemy Shift. Ale muszę to ogarnąć. Zobaczcie, rzucam w górę. Aha. Piu. No dobra, muszę się nauczyć sterować tym ptakiem. Bo teraz to raczej słabo nam wyszło, muszę przyznać. To poszło nam bardzo, bardzo słabo. <laughs> Level failed. No dobrze, jeszcze raz w takim razie. Level 9. Okej. No polscy twórcy wymiatają z mapami. Naprawdę genialne mapy. Okej. Pokazujecie klasę, muszę przyznać. Czekajcie. Aha. No dobra, czyli tak to działa. Czyli on sobie leci prosto tak naprawdę. Piu. Bardzo mocny jest ten ptak. To jest rzeczywiście plus. Czekajcie. Ciach. Jest. Pięknie, udało się. Dobrze, level 10. No i chyba wam nie zostawię tych trzech ostatnich poziomów, bo naprawdę mi się tak przyjemnie gra. Już dawno mi się tak przyjemnie grało w jakąś minigierkę. To wszystko działa dobrze po prostu, a nie jakieś zbagowane. Dobra. Okej. O, zrąbałem trochę. Mogłem go niżej puścić. No nie? Ale dobra, spróbujmy jeszcze raz. No, słabo, nie mam szans, żeby to wygrać. O, coś się nawet zmieniło. No niestety, tutaj przegrałem i bardzo słabo mi poszło, dlatego level fail oczywiście, bo świnki zostały. Jeszcze raz. Dobra, poziom 10. Poziom 10 to już wyzwanie. Okej. Dobra. Słuchajcie, możemy też zachęcić autora do stworzenia kolejnej części tej mapy, ponieważ jest już cały kod. Więc jeśli chcielibyście zobaczyć kolejną część, to pamiętajcie, zostawcie diament i łapencję pod tym materiałem. Niech widzi, że chcemy wszyscy kolejną część. Dobra. O nie. A nie, dobrze.
Słabo, ale może się to udać. Udało się. Pięknie. Jest. Level 11. Poziom 11. Okej. Dobra, jesteśmy. I co my tutaj mamy? Mamy blok trawy już jakiś, TNT i świnki. No dobrze, tutaj można by tyle poziomu zbudować chyba na tej mapie. Bo tu jest tak, kod jest zrobiony i tak naprawdę tu edytor jest tylko potrzebny. Edytor poziomów tak jakby, nie? Dobra, czekajcie, a teraz gdybyśmy zrobili coś takiego? Aha. Trawa jest niezniszczalna. No dobra, zostały nam dwie świnki. Będzie ogromny problem. No nie, została nam jedna. Ja, trzy świnki nam zostały w takim razie wcześniej. Ajajajajaj, level 11, jeszcze raz. Roxu, musisz sobie z tym poradzić. No nie bądź lama. Dobra. Okej, weźmy go niżej trochę. O Jezu, to było bardzo słabe. Kurde, co się dzieje? Patrzcie. A, dobra, tu musimy zniszczyć w takim razie tą podpórkę. No i znowu będzie to samo, bo trafimy w tamto TNT, patrzcie. No nawet gorzej. Kurczę. Trudne. Trudne, trudne, trudne. No nikt nie mówi, że będzie łatwo. Dobra, level failed, ja wiem, tak. No. Aaaa, jakie to przykre. Dobra. Ciśniemy jeszcze raz jedenastkę. Okej. Dobra. Pyk. No nie wiem, czy to był dobry ruch. Chciałem po prostu coś tutaj przetestować. Patrzcie. Kurde. Jak to przejść? Dobra, musimy pomyśleć, bo cały czas robimy tak naprawdę to samo, a tego nie chcemy. No dobra, level failed, tak, tak, tak. Niestety. I zobaczmy, co tutaj możemy w takim razie jeszcze zrobić. Level 11, dobra. Więc tak, mamy świnkę tutaj na górze i tutaj jest TNT. No najlepiej byłoby, jeśli by te rzeczywiście ptaki spadały z góry i niszczyły wszystko od góry, ale niszczę bardzo mało tej bazy ich. Czekajcie. Okej, pamiętajcie, shift się rozstrajają. O. Nie.
No niezbyt. No bardzo niezbyt. Kurde, jak to przejść? Ha. Ale lipa. Ale lipa, słuchajcie. No jak to przejść? Kurczę. Dobra. Jedenastka. Zobaczcie, tutaj mamy drewno, które pasowałoby, że ono by spadło i by zabiło te świnie. Czyli musimy zniszczyć to TNT na dole. Dobrze, okej. Tu po raz kolejny. Okej. Jest dobrze, słuchajcie, coś się dzieje. No i został nam jeszcze jeden ptak. Ale powiem wam, że nie mam pojęcia, jak mogę to zrobić. Cholera, chciałem go później troszeczkę roztagować. Muszę poeksperymentować jeszcze z tymi ptakami, które się roztrajają. Roztrają. W locie roztrają się. <laughs> Dziwne słowo, to chyba nie ma takiego słowa, roztrają. Dobra. Chcę zobaczyć, czy jak puszczę ptaka tak, to czy on poleci prosto. Dobra, on poleci niżej. W porządku. Dobra, czyli chcę zrobić tak, żeby to szło tak. No ale widzicie, on leci pod jakimś kątem wyższym troszeczkę. I tego nie chcę. Tego kurczę nie chcę. No. <laughs> Pyk, pyk. Dobra, jedna świnia zginęła, ale tam się nic nie stało. Okej, jeszcze raz. Czyli będziemy musieli pobawić się najpierw tymi ptakami, które lecą bez grawitacji. Będziemy musieli zniszczyć te podstawy, a później będziemy próbować zrobić coś tymi ptaszkami. No nic, trzeba eksperymentować. Dobra, jedna padła. Fuck, ten nie padł. Dobra, no i teraz chciałbym zrobić coś takiego. Dobra, została nam jedna świnia. To nie będzie proste. No nie, <laughs> nie, tak blisko, no. Kurde. Jeszcze raz. Ale już wiemy, jak to przejść mniej więcej. Dobra, level 11. Okej, czyli lecimy z podstawami, trzeba to jakoś fajnie trafić. Może nawet tak. Dobra, wtedy zabiję jego na bank. Ciach.
Ale słabo. Jeszcze raz. Replay. Okej, 11. Ha. No dobra, spróbujmy jeszcze raz w takim razie. No to może gdzieś tutaj. Raz to leci normalnie, raz tak troszeczkę zbacza z kursu. No tak jak na przykład teraz w sumie. No nie, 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 nie. To była bardzo słaba zagrywka. To było bardzo słabe zagranie. No nic, widzę, że autor tutaj rzeczywiście dał nam pewne wyzwanie z tą mapką. Czekajcie, jeszcze raz. Yellow. Te podstawy chcę zniszczyć. Dobra. Niezbyt dobry strzał. Dobry strzał, nawet bardzo dobry. No i teraz muszę to troszeczkę niżej dać go. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze. I teraz chwila prawdy, słuchajcie. Jest! Oh! Wow! Dobra, udało się. Okej, lecimy z poziomem... No co się stało? Czemu nie ma? Mam za mało gwiazdek, czy co? Ej no, ja chcę poziom kolejny, przecież grałem już 11. Czekajcie, może rzeczywiście mam za mało gwiazdek do odblokowania kolejnych poziomów, ale nie jestem pewien. Spróbujmy jeszcze raz w takim razie to przejść. Dobra, walnijmy w tą ścianę, a co? Dobra, nawet dobrze na tym wyszedłem. Ciach. Bardzo dobrze na tym wyszedłem. To sama opcja co wtedy, widzicie, jest niestety. Ciach. No i będę mieć tą samą dokładnie co teraz miałem. Oh. <laughs> No dobrze, słuchajcie, w takim razie myślę, że będziemy kończyć. Nie przejdziemy całej mapy, ponieważ chciałbym wam zostawić te ostatnie poziomy 4 dla was. Podejrzewam, że za słabo tutaj gdzieniegdzie grałem, żeby odblokować te poziomy. Więc tak jak to jest w normalnej grze też Angry Birds, zapewne tutaj działa ten system bardzo podobnie. No i cóż, no i polecam mapkę. Polecam również autora, sprawdźcie jego profil, bo z tego co widzę ta mapka jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Dziękuję jeszcze raz Kanonowi za wrzucenie tej mapy na naszą stronę. No i zobaczymy, może zobaczymy go też w komentarzach. Jeśli tak, na pewno dostanie ode mnie serducho. No i dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu łapencji w górę dla mnie, jak i dla autora za tą mapkę. No i jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje, zachęcam do subskrypcji. Myślę, że warto. Dobra. <laughs> Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!